Mrożony pumpkin spice dla Ani. To będzie twój pierwszy raz pumpkin spice. No nawet jak ci nie posmakuje, no musisz raz w życiu spróbować.
Tak.
Ale wziąłyśmy mniejsze.
Chociaż wymieszam.
Teraz przywitam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wybieramy aparat do vlogowania dla Ani i pokazuję jej, jak fajnie, szybko wyostrza.
No.
Widzisz? Kochani, takie, tak, taki cień do oczu.
No.
Mam nadzieję, że się wyostrzy.
Zdrowie.
No właśnie, Ania pierwsza raz pije pumpkin spice. Jestem bez makijażu.
W sklepie elektronicznym.
Tak, w końcu się witam.
Zajebista matcha, nie matcha, tylko pumpkin spice latte, ice latte.
Pumpkin. Ania nigdy... A jadłaś kiedyś zupę dyniową?
Bo jadłam, ale nie, nie wiem.
Lepsza kawa.
Lepsze.
No, ale ja się tutaj przekitram, się wstydzę. Ale jeszcze ci pokażę, że ten aparacik można sobie tak tu postawić. O.
Ale to było do tego, ten statyw?
Tak, ale to się kupuje osobno. Ja akurat kupiłam tak, że była promka. O, widzisz, jak fajnie mnie rozmyło?
Mhm.
Także będziesz chciała pokazać na przykład.
O, super.
Szybko roz... Szybko, szybko wyostrza.
No, super.
I to jest na automacie wszystko, także też jest jasno. Jestem bez szpechelki, ale zaraz nam się to zmieni. A, Ania opalona.
Tak. No nie, ma, nie mam jak pokazać, bo...
Mm. Ale nikt nas nie obsłuży. Siemanderko, już jestem w studiu, w studio, w studiu obie formy są poprawne u Ani. Yy, już rok temu wam pokazywałam, ale pokażę wam jeszcze raz, jak ona to ma fajnie. Będziemy robić make-up. Później może sobie jeszcze przeprostuję włosy albo podkręcę, dlatego że nic nie robiłam. Yy, I ostatnio Ania użyła tej palety i tej. No. I Bloom. Yy, ale dzisiaj chciałabym, żebyśmy zrobiły coś całkiem w brązach, bo ostatnio mi dołożyła też róże, a ja bym dzisiaj chciała bez róży, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chciałabym również makijaż w macie. Także będzie mat. Będzie mat, bo ja chcę mat, lubię mat. Tutaj wszystkie piękne pędzelki, nie chcę oczywiście macać. I w ogóle epicentrum moim zdaniem tego studia i w ogóle tu właśnie u Ani miejsca jest ten piękny piec kaflowy.
Pokazuję piec kaflowy, jaki ładny.
Okej. No. W każdym, w każdym pokoju mam taki sam.
Piękny jest. Cudny. O, a to są rzęsy.
Tylko w innym...
To, to są rzęsy, na których zawsze pracujesz, tak?
Tak.
To, to są Orabel.
Orabel, no.
Najlepsze?
Najlepszy.
Będziemy naklejać dzisiaj?
Tak. <laughs>
O M G. Tutaj moja torebka. Możecie zobaczyć w pełnej krasie kolor.
Piękna jest ta torebka.
Także tutaj Ania też mówi, że jest bardziej beżowa. Także zależy od światła.
Tak.
Że czasem jest bardziej szara, bardziej beżowa. Tutaj jakieś piękne kwiatuszki.
Dużo rzeczy.
Ania, będzie kanał! W końcu będzie kanał, no.
Tak.
Dobra, to co, lecimy z tym make-upem?
Lecimy, no. Tak.
Ale patrzcie na to.
Jest grzeje.
Ja, no ile tego jest? Strasznie dużo. Ile podkładów. Ja będę pewnie troszkę bardziej, mam nadzieję, że będę bardziej opalona.
No wszystkiego w sumie jest dużo.
Dobra, zasi- zasiadam tu?
Tak. No.
Ale fajnie. Jakie to masz tu super światło. Powiedz, w jakim stylu będziemy robić make-up?
No, na pewno coś matowego. Na pewno będą rzęsy.
Właśnie. Czy matowy jest ok? Bo zawsze dziewczyny, Ewa, musisz błysk, musisz błysk.
Dużo więcej osób teraz się decyduje, dużo więcej pań młodych się teraz decyduje właśnie na, na maty, bo dużo pań chce na przykład makijaż okolicznościowy właśnie z błyskiem, a panie, żeby się wyróżniać, wybierają matowy makijaż.
Mhm.
Także wiele, wiele teraz y, robiłam właśnie makijaży matowych i coraz częściej się to zdarza.
Aha, to na odwrót.
Mat teraz wchodzi w modę, albo już jest w sumie modny jakiś czas, więc, więc jak najbardziej, no.
Mhm. A powiedz mi, top numer jeden, najlepszy kosmetyk, jaki masz do makijażu. Może być cokolwiek. Paleta, podkład, który się na, sprawdza na klientkach w większości.
Ciężko. A czy paleta? No to y, ja bardzo lubię Mario. No, to jest Makeup by Mario.
Mm. A to ty mi o niej mówiłaś.
Makijaż z takim Kardashian.
Pokażesz w środku, jak wygląda?
Tak, pokażę.
To ty mi mówiłaś, żebym sobie kupiła taką.
Jeszcze się nie znam tak dobrze, co mam pokazywać, a co nie.
Mega.
No to same, same matowe.
Wszystko musisz pokazywać.
I na warsztatach najbardziej mi się sprawdza i do makijaży. I
I nią będziemy dzisiaj robić?
tak, na pewno dużo będziemy nią robić.
Okej.
Yy...
Będziecie mieć big transformation, bo tu jest nic na tej twarzy.
I co jeszcze? Ciężko! Jezus, ja mam tyle rzeczy, że naprawdę ciężko jest mi powiedzieć, co.
A pędzel, bez którego nie wyobrażasz sobie życia?
Bez którego sobie nie wyobrażam i zawsze. No to do korektora. Yy, teraz nie znajdę, jak trzeba będzie. Z Boho Beauty dwa trzy cztery V.
O, fajne.
To jest korektor, który jest ze mną od lat i ja go zmieniłam, bo wszystkie pędzle, a jego nie zmieniłam. Więc chyba tak.
Kiedyś będę musiała sobie zrobić listę. O, jakie te piękne.
No to są, to są tanie akurat.
Wiesz, że Charlotta wchodzi do Polski?
Tak, wchodzi. Tak, tak, tak. Oni już mieli dużo wcześniej wchodzić, ale przez wiadomo co nie weszli.
Mm, ekstra.
A jeśli chodzi o może markę, bo będzie łatwiej mi powiedzieć jaka marka, to Hourglass.
Hourglass, ten veil, podobno puder sztos, wszystko.
W ogóle wszystkie produkty, no to są tak piękne, to są tak piękne produkty, że ja mam praktycznie wszystkie limitowane palety, więc...
Muszę sobie... Masz te rozświetlacza? O, kusi mnie na to.
Yy...
Uuu.
Czekaj, pokażę.
No, Hourglass to jest cudo.
Ta jest do jasnej karnacji, ta jest do ciemniejszej. I to są rozświetlacze, tak?
Jakby... Tak. I pudry, i, i wszystko.
Ale piękne opakowania.
To jest pierwsza chyba limitowana, która wyszła, jak Hourglass już był w Polsce.
Mhm.
No to ja ją szukałam siedem miesięcy i zna- dziewczyna, kursantka mi ją ym, znalaz- znalazła i kupiłam ją za grosze.
<gasps> Ogarnęła. Mhm.
Yy, nówkę paletę. No i to jest yy, teraz z tej najnowszej, ale już wychodzi kolejna nowa kolekcja.
Uuu. Podobne, ja tu nie widzę dużej różnicy. A nie, no widać, te się różnią.
No ja widzę bardzo dużą, ale to...
Ta jest bardziej zgaszona.
Tak, tak, tak. Zdecydowanie ja bym na przykład u ciebie bardziej takie, taką kolorystykę, jakbyś miała ten.
Mhm.
I jest jeszcze druga.
O, cute.
I ona jest już taka bardzo, bardzo ciemna.
To mi troszkę też bardzo ładna.
To już jest do takich ciemniejszych karnacji, no ale to jest amerykańska też firma, więc oni bardziej idą na ich karnację i wszystko.
To dla mojej świadkowej może. No. Mhm.
Także tak to wygląda. No kocham, kocham te produkty.
Fajnie.
A ulubiony bronzer z Hourglassa, bo pewnie dużo będzie osób pytać o takie rzeczy, to jest ten nude. On jest przepiękny.
Piękny.
Nude Bronze Light.
Nude Bronze Light.
To jest...
I to jest bronzer? I on jest matowy?
Tak, to jest bronzer.
Taka satyna troszkę.
To jest bronzer. On jest taki bardzo delikatny, ale nim można bardzo ładnie budować.
Delikatny.
I widzisz?
A ty masz jaki bronzer na buzi dzisiaj?
Ja mam dzisiaj Milk Chocolate Soleil Too Faced. Jeszcze starą wersję, taką tą wersję mat, taką typową.
Mhm, mhm. Też fajny. Też fajny, miałam go. Tak, a ja mam dark, jest za ciemny niestety.
No, no. Ale jestem opalona, więc generalnie ym, jakbym była jaśniejsza, to on nie jest wcale taki dobry do mnie.
To prawda, jestem biała.
On był dla mnie za pomarańczowy.
Mhm. Za ciemny.
Czego powiedzieć ulubione kosmetyki, jak się ma tyle kosmetyków.
Ania nagra u ulubieńców na pewno na swój kanał.
Nagram, nagram, obiecuję.
<laughs>
Chociaż ja się zbieram do tego już ile?
Ale już masz aparat.
Już trzy tygodnie, już miałam przed wakacjami kupić aparat i nie kupiłam, bo oczywiście były zawirowania.
Tak.
Teraz jak byłyśmy kupić, to też były zawirowania, ale się udało.
Tak, ale się udało.
<laughs> Tak, no i tyle, to jest najważniejsze.
Tak. Dobra, no to... Tak, ja wam pokażę po albo update.
Ale pokażę wam coś jeszcze, co kocha Ewa.
Ko ale ty masz jasną wersję, wiesz, że jest ciemna?
Tak, tak.
O, sztos, kocham to.
Ale przez Ewę kupiłam i, i bardzo lubię, bardzo lubię.
I co, używasz sama?
Nie, sama nie używam, ale używam na klientkach, no bo klientki kochają luksus.
Fajny jest. Za jasny. Ten trzysta dziewięćdziesiąt pięć to jest ciemniejszy. Fajnie, fajny.
No właśnie widziałam u ciebie, ale boję się tego koloru. On jest spoko?
Nie, bardzo. On się super też rozciera, nie jest taki ciemny jak na ten.
No to spoko, no to spoko.
Mogłam go przywieźć. Dziewczyny, zobaczcie na ten perfekcyjny, perfekcyjną szpachlę.
Muszę to zobaczyć w kamerze. No. No ja przy tobie teraz.
Pięknie, ale idę do okna.
<laughs> Jak...
Wow, o tutaj jest softbox. Zrobiłyśmy makijaż podobny do ostatniego, tylko w innych kolorach.
Tylko tak, w innych kolorach, no.
Tylko też jestem, jest, jestem tutaj przyświetlona chyba. Nie wiem, jak to będzie widać.
No jest tak w sam raz, ale...
Patrzcie na te rzęsy. Czyli zrobiłyśmy przydymioną kreskę w brązach, matową.
Tak, przydymioną kreskę, załamanie, troszkę jasnego tutaj i no i rzęsa.
Tak, i, i jasna pomadka nude.
Tak. Idź do dziennego, no.
Jeszcze sobie może tu podejdę i zobaczymy.
Ten aparat też mi prześwietla, ale pięknie. No ja bym sobie nigdy tego... Zobaczcie na to oko. To jest tak jak mój perfekcyjny makijaż. W sensie tak jakbym ja chciała się malować. <laughs> Ale pięknie, jakie jest białe zęby mam przy tej pomadce. Także zaraz wam pokażemy, bo ja już się tutaj napatrzam. Nie, no transformation jest.
Tu jest też nierówne światło, Ewa, wiesz, bo z okna i w ogóle, więc...
Mhm. No ale widać, no widać było jak było przed.
No.
Zobaczcie. Wow. Pięknie, Anusia. Pięknie. Także dziewczyny z Krakowa do Ani na warsztat albo na makijaże okolicznościowe, także moja siostra też na pewno będzie zachwycona. <gasps> Będę teraz tak łasić. Idę, idę na paznokcie, zabiorę was ze sobą wieczorem. To będę tam po prostu gwiazdą. O! Nie mam miejsca. Czemu mam zero minut? A nie, dobrze jest. Chyba jest dobrze. Nie wiem, coś mi aparat szwankuje, bo mi się tu zero minut na karcie wyświetla, ale tutaj niby jest, także... Hmm. Nawet jak robię podbróda od dołu, to jest flawless. <laughs> Pokażemy wam, co użyłyśmy, bo były ostatnio pytania na Instagramie.
Czyli trochę Saigon generalnie. No ale pewnie tak, na pewno będzie pytanie o podkłady, no to mieszałyśmy Futurista z, z Double Wearem, no bo Ewa też lubi Double Weara i no i jednak mimo wszystko, jeśli chodzi o utrzymywanie się, no to, to super.
Mhm. Tak.
Pielęgnacja bardzo lekka, użyłyśmy serum i lotion z doktora Jarta.
Bardzo lekka. I mydełko.
Tak, Lush Brow, no to wiadomo, nie? To już jest takie, do brwi użyliśmy paletę.
Mhm. A oczy? Aha, to do brwi.
No, tak jak mówiłyśmy wcześniej, paleta z Makeup by Mario. I użyłyśmy tego cienia do załamania.
Mhm.
Rozcierałam sobie kreseczkę, tym robiłam.
Mhm. Hejo, hejo, dzień dobry, witam was w kolejnym dniu tak naprawdę, łączony vlog, dlatego że jak już wróciłam przedwczoraj z Krakowa, to już nic nie nagrałam, bo nie miałam pamięci w karcie, także widzieliście, makijaż mi się super utrzymał, mam nowe pazy, także zaraz wam pokażę. Karola, musisz mi pokazać, jak zrobić ładne zdjęcie paznokci, ale jestem, słuchajcie, u gościa specjalnego, zaraz wam pokażę. Najpierw wam pokażę świetny dzienny moje nowe paznokcie, które mają piękny kolor jesienny i to jest, słuchajcie, firma Modena, a lakier się nazywa Cloves, czyli chyba goździki. Cute. No, chyba bardziej jesiennych nie mogło być.
Śliczne. Ale bardzo ładnie też wyglądają do opalonej skóry.
Cute. Zobaczcie, z kim jestem.
Hello, hello.
Jestem, no hello. Jestem z Karolcią i...
Boże, nareszcie.
Czekaj, ja się tutaj tak obniżam.
Nareszcie, nareszcie.
Tak.
Wiecie co, nie widziałyśmy się...
Cztery lata.
Tragedia to jest, wiesz?
No, cztery lata.
To już nie może coś takiego się drugi raz powtórzyć.
Tak, no.
Chcemy to nagrać, żeby mieć później nawet pamiątkę z tego spotkania, bo jak ostatnio widziałyśmy się na Meet Beauty, to, to co?
Tak. Moi rodzice przyjechali tutaj na grzyby, bo mają w okolicy jakiś fajny las i mnie po prostu u Karoli podrzucili.
No.
No bo ogólnie nie da się tutaj dojechać żadnym środkiem transportu.
A szczerze, mamy godzinę drogi do siebie. Ty już byłaś wszędzie. Byłaś w jakimś Wrocławiu, w Krakowie, w Warszawie, no wiem.
Tak. No ale nie ma przyjazdu, wiesz. Gdyby była jakaś taka sytuacja, że jest jakiś bezpośredni pociąg, to ja bym była tu, wiesz, co weekend. No nie, no nie, nie mam czasu.
Ale ja przyjadę teraz do ciebie następnym razem.
Teraz ty przyjedziesz, tak.
No. W ogóle dostałam od Ewy Lasza.
No. Tak, zaraz wam pokażemy.
A, ale pokażę. Tak, chcesz? No to pokażę, czekajcie.
To nagraj do siebie do vlogaska, a potem do ciebie.
Tak.
Ja sobie myślę, wiesz, bo wiem, że ty też lubisz Lusha, ja Karo Karo też wzięłam Lusha, bo wiem, że ona ma tyle kosmetyków, a, a Lusha to jednak w Polsce nie ma. No i nie będzie.
Lush jest Lush. Połowę będzie u mnie, połowę będzie u ciebie. Rainbow Bubble Bar.
Wzięłam takie nowe jakieś, co były.
Wow, nie widziałam tego.
Mm.
Mm.
Mm. Pokaż, jak pachnie.
Jezu, jak pachnie jak cukierki.
Ładnie. Jak, jak tak jest odpustu.
Z odpustu pudrowe cukierki.
Tak, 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 tak. To jest jakieś mydełko ci wrzuciłam.
No to winogrono.
Winogronowe fajnie pachnie, ale to nie z Lusha.
Proszę. Ale ładne. Ale jakiś handmade.
Tak, handmade. Secret Soap Store.
Matcha, matcha.
O, to jest sztos. Podobno mega nawilża.
Co ty mówisz? Będzie mi szkoda.
Eee, ale ty lubisz matchę, co nie?
Ja kocham matchę, ale powiem ci, że...
Ja nigdy nie piłam matchy w ogóle.
Tak? To ja ci zrobię zaraz.
Podobno w Starbuniu jest matcha pyszna.
Ale ja ci zrobię najlepszą lalkę.
Daj powąchać. O, jak, jak chai tea wygląda, e, pachnie.
Przepiękne. Tak. O Jezu, jakie ładne. I co, otwierać to? Czy u mnie reszta?
No, no to reszta to Karolicie.
Dobra, to...
<laughs> I tak jedna tam kula została. Ale u siebie też to, to otwórz i pokażesz u siebie swoje roz, roz otwarte.
No to dobra. <laughs> Dobra. Tak, u mnie będzie to samo. Będziecie oglądać dwa razy to samo, ale wiecie, jaram się tym lasem.
Może Karola mnie weźmie do lumpa.
O Jezu.
O, ja już nie pamiętam w ogóle, co ja to pobrałam. Bo cieszę się, że to przetrwało tę podróż.
No.
A i Roots, powiedz coś na ten temat.
Roots. Najlepsza odżywka. Wiecie co, to jest najlepsza odżywka w ogóle. Hello? Nie, najlepsza odżywka do skóry głowy, naprawdę. Ja za każdym razem, jak miałam jakieś problemy, tak, dlatego, że to nakładacie na skalp na pół godziny i przed myciem.
Na porost włosów. I to tak piecze troszkę, to jest takie mentolowe.
Mrowi, tak, mentolowe mrowi, no, ale Jezu, kocham to. Naprawdę cieszę się, że
Tak, i to ludzie po to naprawdę wracają. I jak sobie wpiszecie Roots before and after na Google, to widać rezultaty.
tak, mnóstwo takich mini włosów się pojawia, no to jest hit. We Włoszech, tak.
Tak, tylko to jest świeże, więc trzeba to zużyć. Ile to ma?
Wiesz co, właśnie to trzeba, y, już ci mówię, do dwudziestego, a nie, spoko, do dwudziestego szóstego zero szóstego, czyli do czerwca, więc spoko.
A kto dzisiaj zrobił? Jest opisane? Aha, to spoko. Aha. A ten, a kto robił?
Jezu, cieszę się strasznie.
Elwira. W ogóle same Polki i Polacy robią.
Co ty mówisz?
Elwira, Magda, Piotrek, no.
Weź ją na Instagramie, niech nam ten, no.
Elwira? A skąd ja wiem, kto to jest?
Napiszemy, znajdziemy Elwirę, znajdziemy ją na Instagramie, jak będzie miała odpadki z Lusha, to będziemy tam <laughs> stały na czat, no.
<laughs> Ale to są jeszcze ich zdjęcia. O Jezu, takie były fajne. Ale w ogóle jeżeli chodzi o te podpisy, to to mnie zainspirowało do torebek.
Super.
Dlatego, że u nas, u nas, <laughs> jak Bigordi robi torebki, to właśnie to była moja propozycja, żeby było napisane, kto torebkę szył i kto torebkę właśnie kroił. Bo to jest fajne, bo to jest takie personalizowane. Wiesz, że to robił człowiek, a nie robot.
Ale, ale poczekaj, bo ja przyniosę twoją torebkę.
Dobra.
To, to nie jest lokowanie produktu. Wiem, że może by było ładniej w jakimś płaszczu czy coś, ale jak Ewa przyjechała mi z tą torebką, ja tą torebkę mam.
No, piękne, ale nie widać tej koloru. Może tutaj jest bardziej lepsze słońce.
Dawaj tu.
O, no.
Ja po prostu jestem zakochana w tej czekoladzie i słuchajcie, planowałam sobie zakupić tą Jacquemus, czy jak on się, jak to się mówi?
No, Jack Moose, Jack Moose.
Jacquemus, coś takiego.
No, ale ci pasuje nawet.
Ewa, ja jestem zakochana w y, tym czekoladowym kolorze.
Tu wygląda na czarną, ale tutaj, o, tutaj widać kolor.
Ym, mam pomarańczową i kocham ten model. W ogóle ona jest tak piękna, uniwersalna, ale wiesz, pomarańczowa nie do wszystkiego pasuje, nie?
Wygodna. No nie.
A po prostu ta czekolada.
A jeszcze jest taka oliwkowa piękna. No fiut.
Jezu. Po prostu jesień.
Cieszę się, że ci się podoba.
Ja ją kupuję dzisiaj jeszcze.
<laughs> Chyba, i wiesz, że są jakieś promki?
Naprawdę.
Nie wiem, ale to jak kupujesz więcej niż jedną, to jest taka promka. Ale super wygląda.
Mega.
I ona jest też tak... A wiesz, że to jest taki myk, że jakbyś chciała nosić na crossbody na szerokim pasku, to tutaj w środku jest to na klucze, więc ty sobie możesz to dołączyć i przedłużyć ten pasek i wtedy masz crossbody szerokie.
Jaki sztos.
Ja muszę dwa, bo jestem większa, ale ty jesteś drobna, to ci wystarczy.
Jaki sztos.
No bo teraz nie założysz na crossbody na szerokim. Chociaż ty może założysz.
Patrz.
No ee, no ale jakbyś chciała troszeczkę dłuższą, to właśnie sobie ten paseczek dopinasz.
Wiem. Ale super oto.
No, wszystko jest przemyślane i to jest też fajne, żeby, wiesz, nie marnować materiału, więc jest zero waste.
Mega.
Tu macie wybite bigordi.
Jestem zakochana. Kiedy to wjeżdża? Bo muszę kupić tą torebkę przed...
To już jest.
Ale ten film. Muszę tą torebkę kupić przed, yy, przed tym, zanim to się pojawi, bo nie będzie czekoladowych.
Eee, będzie, bo to są na zamówienie robione, więc wiesz.
A, no to super. Myślałam, że limitka. <laughs> Może...
Nie, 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 nie.
Uuu, a kto z Y S L tu pre- paraduje?
Także są, dobra. No, mały ten.
Mała pszczółka nasza.
No pięknie, daj pionę. Kochany w ogóle. Ale masz piękną torebeczkę.
Piękna Y S L. Oli się bardzo cieszy, że ciocia przyjechała, nie?
Bardzo. Ja od Karoli dostałam, zrobiliśmy wymiankę. Ja jej angielskie rzeczy, ona mi polskie. <laughs> I nie tylko, bo tutaj mam coś bardzo fajnego. Karola bardzo poleca tą markę. Jak ona się nazywa?
Felicja.
Felicea. I tutaj jest taki tri...
Bardzo.
Upsi. To już Oli się dorwał do tego. Ale jest trio. Bru- bronzer, rozświetlacz i róż. I muszę sobie kupić cienie, bo Karola ma piękne cienie na oczach. Pokażę ci może. Pokażę na twoich oczach. Piękny brązik.
Ale nie wiem, czy to tak odda.
No nie odda. Ale naprawdę, chociaż brąz, ale brąz brązowy nierówny.
No.
Tutaj mam podobno najlepszą konturówkę. I to jest konturóweczka w kolorze... Nie wiem jakim. pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć oczywiście brązik musi być. I słuchajcie, to nie koniec, bo jeszcze tu mi Karola skomponowała paletę cieni. Wiecie co, ja może położę sobie ten aparat, żeby to tak nie dyndało. O. Piękna, tylko taka magnetyczna. I obczajcie sztos. Ten kolor, ten kolor. Piękne. Także będę się malować, bo brązów nigdy za wiele, bo każdy jest inny. Tak samo nude. Po co ci tyle tych pomadek nude, girl? Każda jest inna.
Jak to po co? Proszę zastrugać sobie tylko.
Aha, zas-
Taniej jest.
I pomadka w kolorze numer czterdzieści dziewięć. No piękna.
Ale wszystko wybierałam ci, żeby było ciepłe, naprawdę.
Pięknie.
I specjalnie dla ciebie wiedziałam, że jesteś ciepła kolorystycznie, bo ty jesteś jesienią, nie?
Tak.
Wszystko czekoladki, jakieś rudości, brązy.
Tak. W ogóle tak się cieszę, że jakoś nadcho-, przy-, nie jakoś, tylko jesień.
Proszę.
O, to jest to.
To jest ta paleta, którą musisz sobie kupić.
No sztos. Pięknie. I to jest ten brąz, co masz, tak?
Piękna. Tak, wszystko, znaczy każdego po cztery, tak?
Aha, po trochę. Sztos. A jak ona się nazywa? Nude. dwieście jeden Nude.
W, a czy ty nie robiłaś testu podkładu Felicea?
Bardzo fajnie. Nie.
Bo ja robiłam, ale mi się wydawało, że ty miałaś.
Nie, ale nie, skąd? Ja nie znam tej marki w ogóle, ale o, była roz, rozwalona, więc muszę sobie podtemperować.
Nie? Cudowna marka.
Zaraz sobie zrobię pontony.
Uwielbiam tą konturówkę, kocham ją z rumianą, naprawdę.
Proszę bardzo. Od razu sobie nałożę. Co mi tam porwałeś? A ja ci, Karola, pokażę sztos pomadkę.
Pokaż mi się w tym.
Karola mi poleca dwadzieścia jeden. A to jest błyszczyk?
Błyszczyk cudowny, cudowny, naprawdę.
Uuu, ładne. My lubimy te same kolory ust. Taki pillow talk trochę.
Tak.
Mm.
Uwielbiam ten kolor, naprawdę jest piękny.
Bardzo ładny, taki ślubny. Taki dzienniaczek.
Przepiękny. Koleżanka mi kiedyś poleciła, tak mi się u niej podobał.
Piękny. I z tą konturówką jak ładnie wygląda. Czyli to będzie neutralne i dla ciepłych, i dla chłodnych typów, bo ty jesteś latem. I też super wygląda.
Ale powiem ci, ślicznie ci w tym kolorze.
Ślicznie. No mój kolor.
A wiesz, że ona zastygnie i cały dzień później ten błyszczyk mam?
Tak?
Mhm.
To zobaczymy. See you. See you, nara. Jesteśmy na lumpach, ale wbijajcie do Karoli na kanał, bo Karola ma pewnie więcej pokaże, bo nie chcemy też nagrywać tego samego, a to wam pokażę bardzo fajną kurtkę z Mango, emeczka, taka paferka akurat. No, może nie umiem jej pokazać, ale na żywo wygląda lepiej niż, niż tutaj. Ja ogólnie na lumpach uwielbiam właśnie płaszcze. E, takie, uuu, jaka ładna czerwień, ale zniszczony strasznie. To nie. Ale wiecie, trzeba wszystko przepatrzeć. Wszystko trzeba przepatrzeć. Blink, blink. U, tu też mój kolor, ale nieciekawe. Uuu, brązy. No. Uuu, ładny kolor.
Może oversize, ale nie wiem.
Poka. <laughs> Ale ty nagrywasz coś? Nagrywaj. A czekaj, aż Michał pójdzie. Przyjdzie. No ej, fajne to jest.
Bardzo.
Zmierzę sobie taką lum, dużą kurtkę. Okej.
Robić test smaku?
Tak, jesteśmy w przerwie na lumpy, bo miałyśmy specjalną dowózkę do lumpa burgerów, więc siądziemy sobie na krawężniku.
Burgerów.
Tu ktoś nam piwerko zostawił jeszcze.
O.
Także będziemy jak, jak żule siedzieć na krawężniku i jeść burgery.
Słuchajcie. Burgery, bunkier, Mielec, pamiętajcie to. Ja może zrobię open box, bo tobie będzie źle.
Zrób. No ale wygląda mistrzowsko.
Natomiast, Jezu, Ewa, no nie jadłam takiego burgera nigdzie w Polsce.
Uuu, i to wszystko z lokalnych rzeczy.
Otworzymy?
Taki domowy, wygląda na domowy.
Wszystko z lokalnych rzeczy. Yy, I pan po prostu ma coś takiego, że bierze też mięsko od lokalnych dostawców. Jak mu się skończy, to potrafi zamknąć o dwunastej.
Super. Mhm.
Sam piecze bułki, no ale zobaczcie, jak to wygląda.
Mm.
Więc smacznego, moja kochana.
Drugi taki sam, tak? Dobra, to idziemy jeść.
Zobaczysz, że to będzie twój najlepszy burger.
Słuchajcie, Pali mnie gęba strasznie. A, mm. Sztos. I nie ma tu żadnych zbędnych składników. Wszystko idealnie gra. Burger teściowej. Mm.
Bułeczka, keczupik z majonezem.
Mm, taka... Mhm.
Ewa, kocham.
Pycha. Pa, pa.